Witajcie w tę piękną, mroźną zimę. Jedno pytanie mnie nurtuje, a nawet dwa. Pompiarze, Ci, czyli ludzie, którzy mają pompy ciepła. Jak to jest, że jeszcze dwa lata temu, kiedy mrozy sięgały maksymalnie minus pięć stopni, pisaliście, mówiliście, że prąd niebotyczny, niebotyczne ceny prądu za tą pompę i tak dalej, i tak dalej. Teraz jakaś akcja jest, że wszystko się opłaca. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to jest akcja tych yy, producentów pomp, bo to jest niemożliwością, że jest minus osiemnaście, minus dwadzieścia i wy pokazujecie dom trzysta metrów i że wam trzydzieści kilowatów prądu pobrało. To jest niemożliwe. Ja nie wiem, czy ktoś wam za to płaci. Trudno powiedzieć. Druga sprawa. Peleciarze. Jak to jest, że ja, jak mam ekogroszek dwadzieścia sześć megajouli, a wy macie pellet szesnaście megajouli do dwudziestu i spalacie tyle samo peletu, co ja ekogroszku? To jest niemożliwe. Nie oszukacie tego, tej kalorycz-, kaloryczności. Nie da się napalić ekogroszkiem i peletem te, tego samego. Tak samo jak ktoś chce wsypać pele, peletu do pieca na ekogroszek. To w życiu wam nie będzie lepiej się paliło. Bo pellet jest słabszy energetycznie. Po prostu. Węgiel to węgiel. Czemu do elektrowni nie, nie wpychają peletu? Bo po prostu za dużo by tego szło, nie daje tyle mocy. Ja teraz przeszedłem na ekogroszek w te mrozy, bo i z trocinami ciężko. No i zaraz wam pokażę, jak to się pali, dopiero wszedł w tryb pracy. Dużo u mnie nie idzie, no na takie mrozy taki woreczek na dwa dni max. Max, max na dwa dni. No to moim zdaniem jak worek teraz kosztuje trzydzieści złotych, to piętnaście złotych dziennie. Palenie ekogroszkiem to nie jest źle. Także liczę na odpowiedzi tych peleciarzy i tych pompiarzy. Wiem, wiem, jest jedna jakby zaleta tego wszystkiego, że nie trzeba sprzątać, jest czyściej, tak, wiadomo. Ale nie mówcie mi, że dom trzysta metrów ogrza-, ogrze-, ogrzejecie trzydzieści kilowatów mocy. No to pobierze wam prądu. To niemożliwe, niemożliwe. Tak samo nie mieszajcie tego peletu z ekogroszkiem. Chociaż jeżeli chcecie uniknąć spieków, nie? To też jest dobrze, bo po prostu wtedy jest lepiej ustawić kocioł, moim zdaniem. Tak samo jak mieszałem z trocinami. No zobaczcie.
Tak się pali, tak wygląda popiół. Nie jest jeszcze idealnie, bo dopiero przeszedłem, dopiero ustawiam. Dopiero zaczął kopczyk rosnąć. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Na pewno to ustawię, dawno już nie ustawiałem. Trochę się bawię powietrzem, bo pewnie jest za mało. No u nas jest teraz, będzie minus piętnaście codziennie w nocy do końca stycznia na Podlasiu. Naprawdę zima, naprawdę mocna. Komin wyczyściłem, wszystko gra, tańczy. No i wrócę, na pewno jak będzie cieplej, wrócę do trocin. Nie chcę mi się teraz tego mieszać. Mieszać w tym śniegu, kurczę, ciągać tych worków. Kupiłem sobie taki ekogroszek, najtańszy. Dla mnie to wystarcza, dom sto pięćdziesiąt metrów. sto pięćdziesiąt metrów, jedenaście podawania, minuta piętnaście przerwa. I jakoś to cyka. Popiołu jest znacznie więcej po tym ekogroszku, no zostaje. Ale w życiu nie napalicie peletem tak jak ekogroszkiem. No nie da się, nie da się! Mam znajomego, który dwa worki dziennie spala peletu samego. A cena podobna? Cena jest ta sama. To na peletu kosztuje prawie to samo, co to na ekogroszku. Nie wiem, jak wam to się spina. Dlaczego podejmujecie takie decyzje? Może dlatego, że zaraz węgla zabraknie. Też tak mogę, może być, bo, bo wiadomo, kopalnie zamykają. A przy pelecie trochę i czyściej może. Te woreczki takie czyściejsze. No wiadomo, wygoda. Ale ja do peletu nie jestem przekonany. Ale na pewno będzie trzeba zmienić, jak, jak... Ale jak będę zmieniał, na pewno nie na pompę ciepła, bo to, proszę Państwa, to ceny prądu, jak wam skoczą do góry, to będzie masakra. A idzie E T S dwa, inne pierdoły. Zobaczycie, jak to będzie. Ja jak coś, to będę palił drzewem, bo mam tutaj jeszcze ruszt wodny. Tak to wygląda. O, dzisiaj sobie ten kociołek wyczyściłem. Jak to urosło? No rośnie, widzicie sami. Rośnie, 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 nie ma co przesadzać z ustawieniami, nie ma co kombinować. Trzeba popatrzeć, jak to pracuje. Także jeszcze raz liczę na komentarze tych pompiarzy i peleciarzy, co mają do powiedzenia, i będziemy się ścierać na argumenty. Także do zobaczenia.